Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony Duch. I tak myślałem, że to będzie ikonka. Wszystkie przecieki mówiły, że będzie ikonka i jest ulepszona ikona Max osiemdziesiąt siedem. Nawet nie wiem, co można trafić najlepszego, nie interesuje mnie to. Jest ikona, szukamy po narodowościach i to mnie cieszy. Miał być odcinek z nagród, nawet o tym już zacząłem mówić, ale jak jest ikona, ikona ma pierwszeństwo. Nagrody będą jutro lub we wtorek. Za dobry wynik. Tyle mogę powiedzieć. I dostał, dostaliśmy jeszcze puchar w tym barku, Centurionów, ale jakby dali do złotej bramki, to co kiedyś było w tamtej Fifie, byłoby super. Jest klasyczny, klasyczny mecz, będzie spoceniuch, jakich mało. Ale to bajka. Ulepszona ikona Max osiemdziesiąt siedem. Otwieramy, szukamy i cieszymy się nową ikoną. Y, już mam skład prze-, do, przygotowany do przepalenia. Czy można było zrobić to taniej? Pewnie tak. Czy zrobiłem? Oczywiście, że nie. Ulepszona ikona Max osiemdziesiąt siedem. I to mnie cieszy. Więc wy oczywiście możecie zostawić łapkę w górę, subskrypcję, komentarz. Bardzo bym, bym, bardzo byłbym wdzięczny, bo mi pomaga to w pozio-, w pozycjonowaniu filmiku. Was to nic nie kosztuje. A jeżeli chcecie, możecie zostawić łapkę w górę i napisać komentarz, co ciekawego wy trafiliście. A my co? Lecimy do odcinka. Odbieramy. Ikonka. Dobra, co sobie weźmiemy na tą lepszą paczkę? Weźmiemy jako wróżbę. Czyli, czyli żadna z nich. No niech będzie tu. Mieszana paczka piłkarzy Prime, to będzie nasza wróżba. Więc zobaczmy. Niemcy to będzie wróżba. Uuu. Bayern München. Simon. Niemiecka. Ikona niemiecka. No raczej Lothar się nie łapie w tych, tych, e, widełkach. Będziemy szukać jako niemiecką, yy, ikonkę. Zobaczmy jeszcze tą drugą paczkę. Tańcz, tańcz, niemiecka będzie odpowiednik. Holandia. Hmm. Liverpool z Holandii. Gravenberch. Dobra, zobaczmy. To co? Malasia, wiadomo. To co, otwieramy i widzimy się w szukaniu. Ale będzie zabawa. I zaczynamy całą zabawę. Mam nadzieję, że chwilę się z tym pobawimy, chyba że będzie strzał od razu w kolano. Gdzie jest, żeby nie spalić, pozycja, poziom, nazwisko, kraj. Wróżba to były Niemcy. Zobaczmy, czy to będzie ikona z Niemiec? Nie. Patrzcie, bliźniaczki. Ole jajca. A też w sumie podobna.
Nieźle. To nie są Niemcy, więc idziemy sobie na spokojnie. Czy mogą to być Wybrzeże Kości Słonowej? Chyba nie. No i nie. Czy co tu, tu jeszcze mamy? Puskas nie ma takiego niskiego overalla, ale tak bym chciał go trafić z powrotem. Jezu, jak mi się nim fajnie grało wtedy. Ukraina, oby nie. Dziękuję. No i zobaczmy. Hmm, czy coś tu jeszcze będzie? Walia. Giggsa bardzo lubię, jest moim ulubionym piłkarzem w historii, ale dobrze, że go nie trafiliśmy. Idziemy dalej. Szwecja. Uuu. Tak długo zamieliło. Ale to nie jest Szwecja. Szkocja, Dalglish. Chyba się nie łapie w tych widełkach. Ja nawet nie wiem, co można trafić, dlatego to będzie jeszcze lepsze zaskoczenie. Serbia, Vidic, mógłbym go wziąć. Ech. Vidic jest osiemdziesiąt osiem. Ale tak się cieplej trochę zrobiło. Yy, co my tutaj mamy? Raczej Jaszyn nie ma tak niskiego overallu, więc to nie będzie to. Yy, szukamy dalej. Za chwilę się zaczną takie właśnie jak Meksyk, ale to nie jest Meksyk, bardzo dobrze. Yy, Nigeria nie ma chyba ikony, dziękuję. Oni w ogóle chyba nie mają. Ale sobie tak dla pewności sprawdzam. Jeśli coś pominę, to oczywiście szybko to zweryfikujemy. Idziemy dalej. Hmm, tutaj coś jest? No jest, ale to raczej i tak się nie łapie, bo ma za duży overall. No. Oj, oj, oj. Dobrze. Idziemy dalej. Beścik się nie łapie, bo ma za duży overall. Grunt, że już szukamy pięć sekund dłużej. Uuu. Uuu. A czekajcie, bo tam jeszcze jest Finlandia. Ale Finlandia chyba już teraz nie ma. Nie, Litmanen ma? Dobrze, że się o tym nie przekonałem. Nie wiem, czy on się łapie, ale tu akurat bym chciał, żeby się pokazał. Mieli? Może to będzie to? Essien? Kudus. Kurde, Kudus z Essienem, ale by mi ładne zgranie dał. I tutaj jeszcze są Czechy. Nie, to nie ta literka. Tu będą Czechy. Chorwacja? Aaaa. No niestety, trafiliśmy Sukura, czyli pewnie najgorzej jak się dało. cztery na cztery. Mm. Można go postawić na bramce. Bo mała pani. Kurde. To nie jest dobry traf. Zobaczmy ten nasz najnowszy traf. sto tysięcy? osiemdziesiąt.
Ej. osiemdziesiąt sześć tysięcy. Ech. A może będzie ukrytą bestią? Tego nikt nie wie. Damy mu myśliwego. Wrzucimy go na atak. I oczywiście sprawdzimy, ale takim pingiem się nie da grać, więc, więc raczej tego odcinka nie będzie. Tego meczu nie będzie na odcinku. Aj! Już mogło być pierwsze. Ładnie. Cukur! O! Jakby to chlusnął z pierwszej. Pad mi nie działa. Co jest? Pad mi nie działa. Jeśli tak to będzie wyglądało, to nie ugramy tu za dużo. Dobrze, że gościu jest słaby. Ho, Sukur! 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 Aj! No masz swoje szanse. Sukur! Powiem wam tak. Aj. Swoje sytuacje gościu ma. Ue! Ale gościu teraz tricka walnął. Garnacho. No i tak to się kończy. Antoine Griezmann. Nie ma nic, to już przed niego jechałem. No kurde, karny. <laughs> No przecież jechałem trzy dni przed nim. No panie sędzio. Nie. Patrzcie. Bronimy to. Nie bronimy tego. Zrób mi cieszynkę, będzie zabawniej. Ty, robi. Ciao. Musiala. Sukur trochę prędkości brakuje. Sukur! On strzeli, zobaczycie, on strzeli. Van Dijk! Van Dijk sześćdziesiąt strzelania ładuje po długim. Pięknie. Garnacho. Garnacho. Piłka przechodzi. Sukur! Tak jest. Można? Można. Nasz nowy nabytek. Davor Sukur, osiemdziesiąt tysięcy, ale gryzie, gryzie.
Fałsz wchodzi. Po pierwszej połowie debiut Davora Sukura wygląda bardzo dobrze. Chłopaki mu wystawiają piłkę. Trochę były z początku problemy ze strzelaniem, ale nie jest źle. Mamy osiem strzałów, z tego z pięć pewnie Sukura. No ale dobra. Robimy zmianę. Za Kudusa będzie Alicia. Na drugą stronę Rashfordzik. A do przodu puścimy siu. Sukur gra, Sukur jeszcze musi strzelić dwie bramki. Inaczej nie schodzi. Sukur! Sukur! Hakan Şükür! Hakan Şükür, kurwa. No nie w niego. O Jezu. Ping sto dwadzieścia. Rozjeżdżamy typa. Paul. Ale piła teraz piękna. Tak jest! To za to, co robił w meczu. Nieładnie tak się robi. A tu Davor Sukur. I to będzie raczej Rage Quit. Może go podkurzyłem, tym jeszcze zostanie. Jeszcze będziemy mogli strzelić tego hat-tricka. Wraca! Dobrze! Albo i nie wraca. Nie wraca. Kończymy mecz. Dwie bramki. Strzał w multum. <laughs> Znaczy multum jego. Zaraz zobaczymy. Cukur, dwie bramki i asysta. Dało się? Strzały. Cukur, osiem z jedenastu Manchesteru. Bardzo dobra karta. Powiem wam, że bardzo dobra karta. osiemdziesiąt tysięcy. To taki niskobudżetowy troszeczkę. Ja wiem, że jaka liga, jaka, jaka liga, taki Ronaldo Nazario, ale nieźle. Wy oczywiście możecie się pochwalić, co ciekawego wam wypadło. Ja no liczyłem na coś lepszego, no ale cóż. Jak się nie ma, co się lubi, to się lubi, co się ma. I oczywiście zachęcam do zostawienia łapki w górę, subskrypcji, komentarza. Mi to pomaga, a was to nic nie kosztuje. Także wam dzięki za oglądanie i do następnego. Cześć!